Da sind die Originale. Reinzucht. Von guten, ja? So, alle kommen mit. Korb schon vorbereitet. Witajcie przyjaciele, bracia i siostry na moim nowym filmie. Tutaj mamy samiczki, Weibchen, sześć sztuk, oryginały od pana Millera. Deklak, Ferbarty. Najlepszy, co w ogóle istnieje w tym sporcie. Ferbarty można na wszystko krzyżować, to wszystko leci. Tu są oryginały. Mistrz Polski ma prawnuki, dalsze pokolenie, a tu macie bezpośrednio od źródła. Od mistrza pana Millera. Pierwsza samiczka. dwudziesty pierwszy rok. dwieście dwadzieścia cztery. Piękna lady. Miller tak samo jak my, bez grama lekarstw. Tylko natura. ASCAPILARCOCCI działa. Robi robotę dobrą. Także i u was. Tak, następna. Te oryginały są na sprzedaż. Następna piękna samiczka. dwudziesty trzeci rok, sto osiem. Nakrapiana ferbartka. Coś ekstra, ekstra dla konoserów. A Laura. Dwie piękne ladies mogą być u was i was rozsławiać. Ferbart miał sam piętnaście razy pierwszy konkurs. Najlepszy rozpłodowiec, jaki w ogóle istnieje do dzisiaj. Te gołębie lecą niesamowicie. Jego syn dziewięć razy pierwszy konkurs. Następna samiczka piękna, szali, białolotka. Numer dwudziesty czwarty rok, czterysta pięćdziesiąt siedem. Roczna, piękna lady.
Następna samiczka. dwudziesty czwarty rok, czterysta osiemdziesiąt dwa. A, fajna Laura, nie? Laura jest z nami, ogląda gołąbki. Czekaj, Laura, a ty? Następna samiczka. Ja. dwudziesty czwarty rok, czterysta dwa. Piękna niebieska, ferbartka. Czysty Jansen. Najlepszy, co jest na tym świecie. Oryginal Jansen. Direct from Champion Müller. Od milionera. Patrz, to jakie ładne. Super mistrz. Tu mamy już ich pięć. Jeszcze jedna wam pokażę. Czekaj. Ten przy oczu. To jest akurat bez obrączki, jest tego roku, dwudziesty czwarty rok. Piękna niebieska lady. Roczna.
Te sześć samic są na sprzedaż. Mogą być u Was. Wysyłka jest we wtorek i kurier Wam je przywiezie na dom we środę. Już wszystko zaplanowane. Wysyłki pójdą teraz. I razem te samice mogę też wysłać. Kto u mnie zamówił gołębia, może jeszcze sobie oryginalną millerową domówić. Absolutny skarb. Będą was lata rozsławiać te gołąbki. Do nich wybiorę moje fajne starsze samce. Będziecie mnie rozsławiać. No i moje produkty jak ASCAPILARCOCCI. To jest niesamowite ta natura jak działa. Takie zdrowie. Już nigdy nie będziecie widzieć doktora. Gołębie latają godzinami. Płodzą się jak zwariowane. Jeden lęk i potem wszystko rozłączasz, bo już nie wiesz, gdzie to wszystko wsadzać. Młode rosną jak na drożdżach, tak szybko jak w tym roku na ASCAPILARCOCCI. Jak masz ten produkt, to ci jeszcze nigdy gołębie nie rosły jak teraz. I tak jak dajesz to przez całą zimę do teraz, tak szybko ci naniesą jajka jak nigdy w życiu. Równo, równe lęgi. Można też całym stadem szybko pracować, a nie czekać, niż ta samica zniesie jajka, bo ta druga za tydzień później, a, a, a trzecia samica za trzy tygodnie dopiero ci zniesie. Nie, wyrównane stado, wyrównane zdrowotność, tak to ma być. Wtedy możesz tym stadem pracować, możesz chować młode, zdrowe, a nie, że jeden, jedne lęk już jest wcześniejszy, potem późniejszy i te wcześne wyciągają tych późnych, potem to się wtraci, wyciągają je, bo te są za silne, te są za małe, hamują potem tę całą pracę. Te mniejsze nie chcą latać, bo się boją. Wyrównane stado na ASCAPILARCOCCI rośnie niesamowicie. Młode zaobrączkowane już z boku samiczka chce następne jajka znosić, trzeba następną miskę położyć. Zapraszam do współpracy. Ten film jest dla Was, żebyście mogli sobie wybrać. Te gołębie byli przeznaczone do mojego rozpłodu, a jak wiecie, każdy gołąb jest u mnie do nabycia. Krótki fragment jeszcze wstawiłem Wam przed, przed filmem, jak jestem w gołębniku Millera po te samiczki. To na razie tyle. Do usłyszenia. Cześć koledzy. Ahoj!